Siemaneczku, siemaneczku, widzowie, siema. Ogólnie nie wiecie albo wiecie, mamy nowego syna i to jest ogólnie... <clears throat> To jest Kuba. Poznajcie, o Jezus. Poznajcie Kubę, to jest Kuba. Nie pytajcie, czemu ma takie imię, po prostu mi się ona podoba. Tosia dalej nie położona spać, Matko Boska. Sorry, ona jest taka mała i ogólnie pracowałam, żeby wszystko tutaj zrobić, a ona jest taka mała, że po prostu jej nie zauważyłam, więc przepraszam was bardzo, ale po prostu wiecie, no słabo z nią tutaj, więc no, więc ją trzeba położyć. Oczywiście kładziemy ją, dajemy jej tu, trudno, już może być w smutku. O matko bosko, dobra, jednak nie, jednak. O, dobra. Więc tak. No dobra, czas wstawać. Po co ja to położyłam? A, bo dzisiaj dziewczynki mają ten spektakl jakby, no, więc trzeba się ładnie ubrać, ale tylko na razie. Wstawaj! Co? Max, dawaj. Dzisiaj mają. Jak mam się ubrać? Ładnie. Czyli co to znaczy? Ładnie to ładnie, a brzydko to brzydko. Ładnie masz się ubrać. No, może być. Dobra, ja się ubiorę może w coś takiego. Dobra, to jest o wiele ładniejsze na pewno. Więc dobra. Jakby ty się zajmij Tosią, a ja pójdę obudzić dziewczynę. O nie. Zajmij się nią, a nie. Tutaj. Nikola, Nikola, wstajemy. Mama. No chodź, chodź. Jak się spało? Dobrze. A dzisiaj mam spektakl? Tak, więc możesz się już obrać, ale to może zaraz. Nakarmi swojego chomiczka. Ale nie mam jedzonka. A, bo on dzisiaj jadł, dobra. No to w sumie możesz się już ubrać. Ej, czekaj, gdzie ty masz ten strój? A tu masz, dobra. Ubieraj to, nie wiem. O! O, jaka słodka lama. O czym to jest przedstawienie? A jakieś takie mamy tam śpiewać czy coś. A śpiewać? No i ja mam być jakąś taką lamą. Dobrze, dobrze, ładnie ci w tym. Dobra. <clears throat> Lenka, wstajemy. Co tam, mama? No czas wstawać. Po co? <gasps> Spektakl. Ty już wiesz i ty już zaglądasz do szafy, ja nie wierzę. To mnie nauczyłaś, chodź. O, siema lama. Ej, nie mów tak do siostry. Dobra, chodź, idźcie na śniadanie. Tato, co ty robisz? Idźcie, nie zwracajcie uwagi na tatę.
No. Dobra, czas obudzić Maję. Maja, wstajemy. Mamo, po co mnie budzisz? Czas do szkoły, dzisiaj jest ostatni dzień, majóweczka potem. Majówka! Dobra, już się ubieram. Idź stąd. Co by tu ubrać? A wy na co się patrzycie? Idź mi stąd. No dobra, już możesz patrzeć. Dobra, oj. W ogóle widzowie, jak tam się u was żyćko mija? Jak to wam... Wiem, że dzisiaj już jest majóweczka, ale miałam to wczoraj nagrać, ale jednak nie, bo po prostu nie miałam czasu. Więc tak, jakie macie plany na majóweczkę? Przepraszam was. Jakie macie plany na majóweczkę w ogóle, bo no ja żadnych nie mam planów, ale dobra, wracajmy do filmu. Mama jestem... Uuu, jak ładnie ubrana. A tam chodź, idziemy. Dobra. Wezmę dziewczynko kwiaty. Chodź już! Idę, Boże, karmiłem Tosię. Czym ty ją karmiłaś? Znaczy... A zresztą. A wy nie zjechałyście. No nie, bo nam się nie chciało, czekałyśmy na was. <gasps> Mamo! Co? Pójdź banki. Nie! Czemu nie puściłaś baniek? Bo nie mamy czasu na to. Tak, ale na siedzenie Kukul! Siema, Kukul. Nie budźcie go na razie. Bierzemy lemoniadę? Nie. Nie. Już zjadłyście śniadanie. Jakby one zjadły śniadanie poza filmikiem. Dobra, więc tak. Tosia jeszcze nie nakarmiona, ale ja jestem też nie nakarmiony, więc proszę. A Maja idź obudzić brata. Albo ty idź obudzić. Ech, syna ja już. Kuba! Co, tato? Twoje siostry mają dzisiaj spektakl, a poza tym ty masz dzisiaj test z matmy. Nie. Dobra, synu, majóweczka jutro jest. Czemu wy mówicie majóweczka, a nie na przykład, nie wiem, majówka? Nie wiem, a teraz idź umyć zęby. O, matko. Mój śmigłowiec, chodź. Dobra, sorry. Nie umyj zęby, ale szczoteczek nie mamy. To cokolwiek zrób, nie wiem, przepłucz te usta. Już. I na śniadanie. To po co ja myłem te... No zresztą, nie myłeś nawet. Przepłukałem. No właśnie. Dobra, dziewczyny, idźcie na dzieciaki, idźcie na sofa, my sobie tutaj zjemy, bo musimy popatrzeć też na jakieś tam rachunki. Co? Znaczy, no, tam iść oglądać, czy tam, nie wiem. Ale to jest horror. To włączcie bajkę, Boże, macie tu płytę. Dobra, niech już pooglądają trochę horrorów. Ja ich później nie będę sypiać. Dobra, dobra, Boże. Dobra, dzieci, bo która to jest godzina? Już późno, chodźcie. Okej, okej. Co wy się za ręce trzymaliście? Nie? Dobra, nieważne. Kawę chcę. Kuba, gdzie ty masz swój plecak? Matko, nie spakowałem się. Kuba! No co? Zapomniałem.
Dobra, i tak mam tylko test z matmy. Mamo, daj mi długopis, weź sobie. Idę do was po długopis, zaraz wracam. Maja, daj mi długopis, bo rodzice nie mają. O Boże, może być taki? Brzydki jest. No to ja ładniejszych nie mam. Albo bierzesz, albo nie. Tata, a mogę iść z buta? Zaraz ci mogę walnąć z buta. Nie, idziesz z nami. No tato, będę miała obciach. Nawzajem. Też mam zawsze z wami obciach, więc teraz wasza kolej. Black Kuba, weź po prostu bidon, bo macie tam obiady. Ugh. Ja nie mam, tato. To będziesz miał, kurde. Se kupisz coś. Właśnie. Maja, kup mu coś tam w waszej szkole. No tato, kup mu coś. Albo nie. No dobra, kupię mu coś. Ale małe. To ja ci zrobię małe śniadanie. No tato, dobra, już. Stop it. Trzymaj ten dżem i tyle. Pa. Pa. Tylko muszę czekać i tak na moim bestii. Dobra, czekaj tam se. Dobra, Jezu. Zapalę światło. Dobra, na mnie czas. Tu, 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 tu. Uj, mój plecak. Dun, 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 dun. Cześć, cześć. O nie, to mój brat, przepraszam cię za niego. Dobra, ja się i tak śpieszę, pa. Nie pa. Dobra, chodźmy, idziemy. No to co, dziewczyny, zawieziemy was i... Oj, przepraszam was. Zawieziemy was, no i co? No i pojedziemy na ten wasz spektakl. A wy zapłaciłeś w ogóle? Nie. No przecież zapłaciłem, spokojnie, spokojnie. Jezu, nie strasz mnie. Dobra, idziemy, chodźcie. A nasze pałki? Przepraszam was bardzo za to. Trzymajcie te wasze pałki i idziemy. Będzie part 2.